Cześć, witam Was serdecznie w nowej serii odcinków, czyli Szkoła Zasad. Pierwszy odcinek Smok Diego od wydawnictwa Haba. Jest to gra dla nieco młodszych graczy, która skupia się właśnie na tytułowym smoku, na zawodach w zionięciu ogniem. Każdy z graczy tutaj będzie właśnie po kolei w swojej turze próbował tymi trzema kulami ognia trafić do poszczególnej łuzy, która jest wyznaczona przez kafelek, który dociągnie. Reszta graczy ma za zadanie zgadnąć, do której łuzy, do której przegrody chciał właśnie trafić aktywny gracz. Za poprawne trafienie do łuzy dostajemy punkty, tak samo jak za poprawne wskazanie, gdzie chciał trafić smok, również dostajemy punkty zwycięstwa. Na początku rozgrywki każdy z graczy dostaje sześć kart w swoim kolorze. Rewers wskazuje kolor gracza, czyli to będzie akurat rozgrywka z graczem niebieskim, zielonym i żółtym. Karty przedstawiają wasze łuzy, do których właśnie będzie celował smok, czyli tutaj widzicie złota moneta, hełm, korona, diament, kielich i miecz. I te same symbole znajdziecie na planszy, która jest takim fajną wkładką do pudełka, także nie będziecie dużo czasu poświęcać na złożenie tego, to wszystko jest gotowe już w pudełku. I pokażę Wam teraz przebieg rundy. Aktywnym graczem jest gracz niebieski, ze stosu dociąga sobie jeden kafelek, który wskazuje mu, gdzie ma trafić swoją kulą ognia. Widzicie, to jest korona, ona znajduje się w tym miejscu. I teraz delikatnym popchnięciem kuli ognia musi trafić do, do odpowiedniej łuzy, co jak widzicie nie jest łatwe. I w tym momencie zadaniem innych graczy jest wskazanie, gdzie chciał trafić smok. Graczowi żółtemu wydaje się, że miała to być korona, ponieważ jakby tutaj wszystkie trafienia mniej więcej na środku tego trafiały, więc zagrywa koronę zakrytą. Gracz zielony uważał, że chodziło o hełm, tylko że znosiło wszystkie pociski na lewą stronę. Więc gracze zagrywają jednocześnie zakryte, a później jednocześnie odkrywają i sprawdzamy w tym momencie, czy i gdzie chciał trafić smok. Pokazuje, że była to korona, więc gracz żółty otrzymuje w tym momencie jeden punkcik za odgadnięcie, gdzie, gdzie chciał trafić. Z kolei gracz aktywny, czyli niebieski, nie dostaje żadnych punktów, ponieważ nie trafił w koronę. Gracz zielony również nie otrzymuje punktów, ponieważ uważał, że jest to hełm. Nie udało mu się trafić, więc niestety nie dostaje punktów. Karty wrac- wracają do graczy. Aktywny, aktywnym smokiem zostaje gracz zielony w tym momencie, czyli następny w kolejności. I gra przebiega tak samo, czyli w tym momencie tak odrzucamy ten kafelek, który już był, dobiera jeden nowy kafelek, chce trafić w diament, zakrywa to, żeby inni nie widzieli i próbuje trafić w diament.
W tym momencie zobaczcie, dwa trafienia na trzy. Gracz niebieski i gracz żółty starają się zgadnąć, gdzie chciał trafić. Jeżeli uda im się trafić, że był to diament, to oczywiście dostają punkcik. Jeżeli żółty dalej by uważał, że to jest na przykład korona, nie dostałby punktu, czyli w tym momencie niebieski dostałby jeden punkt, ponieważ zgadł, że jest to diament. Gracz żółty nie dostałby punktów, ponieważ uważałby, że to jest korona. Gracz zielony, który jest aktywnym graczem, dostałby dwa punkty, ponieważ trafił dwoma kulami ognia w diament. Gra przebiega w ten sposób do momentu, aż wszyscy gracze trzy razy będą smokiem i będą strzelali. I wtedy liczymy, kto ma najwięcej punktów. Zobaczcie na tym torze. Ten zostaje zwycięzcą. I to byłoby na tyle, jeżeli chodzi o zasady Smoka Diego. Jeżeli macie jakieś pytania, wątpliwości, dajcie znać, a na chwilę obecną dzięki wielkie za poświęcony czas. Do następnego. Hej!